Dzień dobry, tu Patryk Chilewicz.
Cześć wszystkim. Madam.
Witamy Was w Vogule Memories.
Memories. A dziś zmemorisujemy sobie festiwale w Opolu.
A działo się, moi drodzy, działo się. Najpierw kilka suchych faktów. Festiwal Krajowej Piosenki w Opolu odbywa się od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, więc jak można łatwo, właściwie sześćdziesięciu, mój drogi, sześćdziesiątego trzeciego.
Okej. Czterdziestolecie! Jeszcze raz, którego?
Nie jesteśmy w latach dwutysięcznych.
A, myślę...
Chodzi. Ty jesteś na cały czas waiting for tonight, Jennifer, Lo- Jennifer Lopez.
Waiting for tonight. O!
O! Ale to nie ta okazja, bo to jest polska piosenka, moi drodzy. Więc festiwal jest skupiony, po raz trzeci to powiem, wokół e, polskich artystów, polskiej muzyki. No i takimi dwoma najważniejszymi, najbardziej znanymi nagrodami Sopotu, które już oglądam z skandalu omówiliśmy, moi drodzy.
To w przeciwieństwie do Sopotu. Dwie nagrody.
Najważniejszymi, najważniejszymi są premiery, konkurs premier i konkurs debiutów.
To jest jeden wieczór.
To jest drugi wieczór.
To jest drugi wieczór. Premiery, czyli niekoniecznie nowi wykonawcy, ale nowe piosenki.
Ale z nowymi piosenkami, no a debiuty, no to nowi wykonawcy, wykonawczynie, zespoły wykonujące, moi drodzy. My się dzisiaj skupimy na skandalach, jak sama nazwa wskazuje. Jest ich trochę, więc zaczynajmy. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty rok, czyli Opole istnieje od siedmiu lat.
Mhm.
Wtedy zaczęło się już pod górkę.
Okej.
Po pierwsze, Halina Frąckowiak, która dzisiaj, wiecie, taka nobliwa, starsza pani, artystka śpiewająca, a wtedy no, młoda kobieta, która wystąpiła w kostiumie z blachy.
Mhm.
Dosłownie z blachy, teraz go widzicie. Miała takie stożkowate cyckonosze, nie wiem jak to się nazywa, i blaszaną mini z takimi zawiasami.
Tak. I tak.
No, to był siedemdziesiąty rok, więc wyobraźcie sobie, jakie to musiało wzbudzić kontrowersje w tamtych czasach.
No ja myślę, że całkiem futuristic. Myślę, że pani e, Lady Gaga na przykład e, mogłaby pozazdrościć.
Futuristic, tak, tak. Mogłaby. W tym samym roku Maryla Rodowicz też już występowała i dziwne rzeczy się zaczęły wydarzać przed jej występem, ponieważ zaczął wydzwaniać do niej telefon, a wiecie, to nie były czasy komórek, więc ktoś tam dzwonił do biura festiwalu, ci wołali, weźcie mi tą Rodowiczową, zawołajcie.
Mhm.
I ona, Rodowicz! I Rodowicz tam biegła przez pół pola do tego telefonu i jakiś nieznajomy jej głos poinformował ją o tym, że nie żyje jej matka, mama Maryli Rodowicz, co było totalnym fejkiem, ale no nie miała tego jak sprawdzić Maryla w tamtym momencie, no więc wiadomo, że się załamała i no nie były to najmilsze chwile w jej życiu.
Mhm. Co nie było prawdą. Ktoś, ktoś chciał sa- zasabotować po prostu.
Tak, ale to nie był jedyny e, przypadek tamtego wieczoru, ponieważ nagle przestał działać jej mikrofon, Oraz y, ktoś zupełnie w jakiś dziwny sposób pogubił nuty dla orkiestry, która miała przygrywać do jej piosenki.
To niezły komplet.
Niezły komplet. Ostatecznie Maryla wystąpiła, dostała nagrodę za piosenkę Jadą wozy kolorowe.
Okej.
I za wszystkim ponoć, tam w jakichś wywiadach było głoszone, ale tak mętnie dosyć w tym kierunku, że zazdrosne koleżanki.
Z branży. A to nie, nie jakaś ta, z którą ona później...
Mhm. No zaraz do tego dojdziemy, bo to jest osobny wąteczek.
No właśnie.
No to jak się słowo rzekło, to dochodzimy, moi drodzy. Dochodzimy w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym, czyli do przodu o siedem lat.
Mhm.
Była taka, właściwie jest taka piosenka Gdy weselne dzieci Maryli Rodowicz.
Komu rodzić mam weselne dzieci?
W oryginale miała ją śpiewać Urszula Sipińska.
Mhm.
No i panie, że tak powiem, nie darzyły się zbyt dużą sympatią, ponieważ jedna pani e, mówiła, że druga ją naśladuje. Obie były blondynkami, z gitarami, podobny styl muzyczny, te same lata, więc wiecie, no konkurencja była.
Konkurencja.
No i konkurencja też się pojawiła podczas e, tego Opola.
No ale to nie tylko, że konkurencja, to jeszcze Maryla ukradła Urszuli piosenkę, tak?
No ponoć, tak, ponoć, ponoć.
Szukam kogoś, kogoś na stałe.
I w Opolu była tamtego roku taka sytuacja, że występowała i Maryla, i Sipińska, no ale każdy tam sobie. No i w momencie, gdy występowała Sipińska razem ze swoimi tancerkami, Maryla ze swoimi tancerkami wparowała nieproszona na scenie i zaczęła je parodiować.
Mhm. Okej.
Zobacz to.
Byłoby, byłoby, byłoby tak. Dobrze byłoby, po dwóch i pół. Byłoby tak miło, policzmy do dwóch. Biało byłoby, białoby tak. Byłoby, byłoby, byłoby tak.
No i niby wiecie, śmichy, chichy tam inni.
No tak na, na poziomie bym powiedział.
No na pewno wyższym niż dzisiaj wyzywanie się od kur... i grożenie sobie śmiercią wśród celebrytów.
O, już bez przesady, za czymś takim tęsknię.
No raczej, no ale no to może trochę cię ten fakt, to co się wydarzyło po chwili trochę uspokoi, ponieważ panie zaczęły po prostu przepychankę.
Ja wiem, co tam się wydarzyło.
Przepychankę i to nie byle jaką, moi drodzy, bo to jest przepychanka dam, więc to była przepychanka i bitwa na kapelusze. No zostały rozdzielone normalnie na scenie. I to nie było wyreżyserowane, żeby była jasność.
Wydaje mi się, że Maryla to wszystko zrobiła bardzo humorystycznie i, i ją to rozbawiło. Nie wiem, jak Pani Urszula.
Ja też nie wiem.
E, ale no przynajmniej coś się zadziało, nie? A ja jestem za tym.
<laughs> Przenosimy się do roku osiemdziesiątego piątego, moi drodzy, gdy na scenie w Opolu pojawił się zespół T-Love. I T-Love, niestety przeszukałem pół internetu i nie mogę nigdzie znaleźć nagrań z tego, ale jakby sam o tym, <laughs> po pierwsze pamiętam, po drugie wielokrotnie było opisywane w mediach, a po trzecie sam Muniek o tym mówił, także możemy też przywołać jego słowa, do czego za chwilę.
Mhm. Ale pamiętasz? Mhm.
T-Love występowało na scenie, no i jakby oni mieli chyba dwadzieścia minut, bo tak było przyjęte, że po dwadzieścia minut te zespoły różni wykonawcy mają. No i minęło dwadzieścia minut, a oni nie chcieli zejść, tam muzykują sobie cały czas, a wiesz, no to jest na żywo, leci w telewizji, tak wiesz, ciężko powiedzieć, te, spierdalaj, wiesz.
Mhm. Mm.
Więc no jakby tam były takie, wiecie, niezręcznie troszeczkę.
Niezręcznie.
Niezręcznie się zrobiło jeszcze bardziej, gdy Muniek odwrócił się na scenie tyłem i pokazał, co ma napisane na koszulce.
Odwrócił, pokazał plecy publiczności.
Pokazał plecy publiczności, gdzie było napisane, cytuję, T-Love to chuj.
Okej.
Wiele, wiele, wiele lat później w dzienniku Muniek skomentował tamtą sytuację i powiedział, co, co następuje.
Rzeczywiście byliśmy wtedy nawaleni. To był szczeniacki i głupi wybryk.
O, myślałem, że jakiś eksperyment społeczny, ale jednak nie.
Nie, to wtedy jeszcze nie były modne, tak jak teraz. dwa tysiące ósmy rok, mój drogi.
Ale się przycią- przysunęliśmy. Uff, leci ten czas, kochani, leci.
Przesunęliśmy się, ale mamy, ale przed nami jeszcze naprawdę dobrych kilka rzeczy. Katarzyna Cerekwicka. Mówi to coś?
Choćbyś upadł na kolana.
Choćbym upadł.
I choćbyś błagał.
Dostała nagrodę. No i było wszystko super, no jakby występuje w konkursie o nagrodę, dostaje nagrodę i jakby o co chodzi?
Jestem pewien, że zasłużona.
Chodzi o to, że po chwili okazało się, że błędnie jej wręczyli tę nagrodę i że to nie była nagroda dla niej, tylko dla zespołu Zakopower. I ona musiała oddać tę nagrodę i została jeszcze raz wręczona zespołowi Zakopower.
Oddać? Czyli trochę jakby później po latach Oscary, bo ktoś musiał powiedzieć, kto wygrywa i miał te informacje i jak można pomylić się?
Tak, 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 było to. No, zasz, zaszło tam jakieś nieporozumienie. Sebastian Karpiel-Bułecka z Zakopower dla Gazety Wyborczej po latach wspominał to tak.
Niestety czuję niesmak. To, co się stało, jest bardzo żenujące. Kasia Cerekwicka na pewno czuje się z tym wszystkim bardzo źle, to przykre. Ona została ośmieszona, a ja zbieram laury. Bez żadnych wątpliwości organizatorzy powinni ją oficjalnie przeprosić.
No, Kasia nie była zadowolona, gdy dziennikarze spytali ją się na gorąco, co sądzi o tym. Powiedziała dwa słowa.
No.
Totalne dno.
X.
dwa tysiące trzynasty.
Mhm.
Joanna Moro, czy mówi ci to coś ta postać?
To jest wielka piosenkarka.
Wielka piosenkarka, która w tamtym czasie grała Annę German w serialu Anna German o życiu i czasach piosenkarki Anny German.
Naprawdę?
Tak, no i jakby, że to była piosenkarka, ja ta grała piosenkarkę, wszystko w rodzinie telewizji polskiej, no to jakby poszła na to Opole zaśpiewać Człowieczy Los, czyli jedną z najbardziej znanych e, przebojów e, Anny German.
Wszystko ma sens.
No i zaśpiewała tak, jak zaśpiewała.
Uśmiech Na dzień szczęśliwy nie czekaj, bo kresu nadejdzie czas, nim uśmiechniesz się chociaż raz.
No, wyszło jak wyszło, no jakby nie jesteśmy, wiecie, zapędowską, żeby teraz <laughs> starą oszustką według Górniak, żeby teraz tutaj, wiecie, wyliczać jakby barwę głosu i jakieś akcenty muzyczne.
Tą, tą starą oszustką.
Pomoże strudzonemu pokonać przeszkody.
Zwłaszcza, że pani Anna od razu po występie jakby postanowiła wydać oświadczenie, bo ona chyba na bieżąco wiedziała, że jest źle. I teraz wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście na scenie, przed wami jest, no nie wiem, pewnie z tysiąc y, twarzy obcych na żywo. Macie świadomość, że to leci na żywo w telewizji, wszyscy to oglądają.
W telewizji jeszcze.
Na dzień szczęśliwy nie czekaj.
I co zrobić?
I co teraz? Wiecie, o co chodzi, bo nie da się zniknąć. I co ma? Wybiec po prostu, jakby wiecie, ja wcale nie zazdroszczę.
Najgorzej.
No ale powiedziała te słowa, no to może zacytujmy panią Joannę.
Proszę Państwa, proszę mi wybaczyć, jeżeli coś było nie tak, ale naprawdę stać na tej scenie to jest nie lada wyzwanie. Dziękuję.
No przynajmniej się zreflektowała, słuchaj.
No zreflektowała się, wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach już by do tego nie doszło, a o czym mówię? Mówię o tym, jak bardzo dostała zjebę w mediach.
Mhm.
Ale dostała maksymalną zjebę zarówno w internecie, jak i w tabloidach. Była wyśmiewana i po prostu...
A to było po mandarynie.
To było po mandarynie, tak, tak.
Kilka lat.
Znacie Every Night?
I grillowana po prostu na tysiąc różnych sposobów.
Ja wiem, co poszło nie tak. Główna rzecz, która tam poszła nie tak.
No.
To to, że ona nie wyko- wykonała plaży Saint-Tropez.
To było dobre. To było kilka lat później, ale to, to sobie nawet bardziej lubię.
Crying when I empty my last bottle of Chablis. We survive the winter of Paris.
dwa tysiące piętnasty, dwa lata po Joannie Moro i dowiadujemy się z mediów, że za kulisami y, opolskimi Donatan pobił menadżera Michała Szpaka, ponieważ menadżer Michała Szpaka miał drwić z Maryli Rodowicz, która również, jak co roku w Opolu, była tam w Opolu.
Aha, że on taki bohater i stanął w obronie kobiety.
I że stanął w obronie. Superek ma jakieś zdjęcia nawet, one cały czas są na stronie jakieś takie, wiecie, że oni się tam biją i są jakieś takie, wiecie, no jakaś bójka.
Mhm.
Michał Szpak wydał oświadczenie, właściwie jego team po tym całym zdarzeniu, w którym piszą tak.
Nie wracalibyśmy już do tego tematu, gdyby nie zaskakujący i przykry dla nas, a w szczególności dla mnie osobiście, komentarz pani Maryli Rodowicz, która postanowiła zdać relację z wydarzenia, którego, jak sama przyznaje, nie widziała. Nie wiem, skąd pani Maryla Rodowicz czerpała informacje, które pozwoliły jej na formułowanie wypowiedzi zawierającej zarzuty, ale chciałbym jednoznacznie zapewnić, że w żadnym wypadku nie była ona obrażana i w żadnym przypadku Donatan nie musiał stawać w jej obronie. Próba przedstawienia Donatana jako rycerza stającego w obronie, w obronie rzekomo znieważanej Maryli Rodowicz, którą bardzo szanujemy, jest zaskakująca, przykra dla mnie i całej ekipy Michała Szpaka.
To chyba były jakieś lata, gdy Maryla wtedy robiła te, um, co ona tam robiła? Pełnię?
Pełnia. Tak, to były czasy pełni z Donatanem.
Oraz
Tańcz, pij, wesoło żyj, jak co dzień nam nie wypada.
chyba nikt zdrowy przy umyśle nie sądzi, że Donatana można podpisać jako jakiegoś bohatera, rycerza, nie?
Tak, do tego jeszcze przejdziemy. dwa tysiące siedemnasty rok. Był to rok, w którym miał się odbyć wielki jubileusz Maryli Rodowicz.
Miał.
Szeroko omawiany w mediach. Kto tam nie będzie, jakie osobistości nie zaśpiewają. Miały wystąpić, Kayah miała wystąpić.
Mm.
Katarzyna Nosowska miała wystąpić.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
No nie poszło. No nie poszło, moi drodzy. Prawdopodobnie dlatego, że to był dwa tysiące siedemnasty rok, także e, czasy świetności, świetności Jacka Kurskiego i już e, całego świecącego nam e, wysoko rządu. No i wybuchła niezła awantura, ponieważ miała powstać czarna lista w T V P artystów i artystek, które nie mogą pojawić się na scenie opolskiego festiwalu organizowanego przez e, Bogo Świętojobliwe e, T V P. Na tej liście miała się pojawić e, między innymi Kayah za to, że strajk kobiet bezpośrednio była tam, występowała, dokładnie tak.
Strajk kobiet. Ona występowała tam i wspierała.
No Maryla była w takim rozkroku, jak to czasami się mm, u niej zdarza.
I jak większość życia Maryli, mam wrażenie.
Jak większość życia. Wtedy jeszcze była sytuacja, w której Arkadiusz Wiśniewski, czyli prezydent Opola, totalnie się wkurzył na to całe zamieszanie i zabronił wjazdu do miasta ekipom T V P i powiedział, to w takim razie nie będzie Opola w Opolu. I wtedy...
Tak, tak było i oni mieli prze- przenieść Opole do innego miasta.
I Jacek Kurski powiedział wtedy tak, nie będzie Opola w Opolu, to zrobimy Opole w Kielcach. I Opole miało być w Kielcach.
To był taki cyrk.
Tak, Opole miało być w Kielcach. Ale ostatecznie Opole było w Opolu, tylko że nie w czerwcu, a we wrześniu. Gdy była y, kolejna konferencja prasowa Opola, tym razem tego, które się już odbyło, czyli wrześniowego, no to Maryla też została zapytana o tą całą sytuację, że jak to, że tu się odwołuje, że tu niektórzy nie wystąpią, ponoć nie mogą i tak dalej.
Mhm. Mhm. I co, i co powiedziała?
No posłuchajmy.
No niestety się nie odbył, ale tak się y, porobiło. Jakieś y, bojkoty artystów, odchodzenia, rezygnowanie z tego festiwalu. Y, Tak było, ale na szczęście festiwal wrócił i na szczęście bardzo wiele artystów chce na nim wystąpić.
A to nie było przypadkiem też ten sam okres, gdy takie ikoniczne zdjęcie jest, gdy ona z bukietem kwiatów obok Kurskiego stoi na ściance T V P? Coś takiego, nie? Mi się wydaje.
Yikes.
No trochę zmiękła, zmiękła, no ale no chciała wystąpić w Opolu, no. A gdzie miała wystąpić?
Tak.
W Kielcach?
I jeszcze taki smaczek dotyczący tego wszystkiego, smaczek z listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdy T V P prawomocnie przegrała z Gazetą Wyborczą i poszło o tym, że Gazeta Wyborcza pisała właśnie o tym, o czym mówiliśmy przed chwilą, czyli o czarnej liście na festiwalu w Opolu.
O, to, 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 to.
T V P uznało, że to jest jakby skandal i nie wolno tak mówić, że to jest nieprawda i w ogóle.
A jednak tak było.
No, nie, sąd powiedział, że można tak mówić. dwa tysiące osiemnasty rok, wracamy do tfu, Donatana. Donatan, który miał w tym roku piosenkę z Edytą Górniak i była to Andromeda.
Postanowił jako na rycerza bohatera przystało ją bronić dzielnie na ściance przed fotoreporterami.
Tak, i po prostu te po prostu molestować Edytę Górniak na ściance przed fotoreporterami. No, wybuchła mega akcja.
No bo ona chyba automatycznie po prostu dała mu w twarz, nie? Przy wszystkich i to było takie...
Tak, tak. I pamiętam, jak pisaliśmy, jak bardzo to było zajebiste i mimo, że <laughs> mamy tysiąc przejść z Edytą w, na tysiąc różnych sposobów, to cały czas uważam, że to było zajebiste i że zrobiła tak naprawdę najlepiej, najlepsze, co mogła zrobić.
No.
Dla siebie i też dla innych, wydaje mi się.
No tak.
Edyta później wracała jeszcze kilkukrotnie do tej sytuacji i mówiła o tym, jak się poczuła, co się wydarzyło i jak się do tego odnosi.
I, i muszę powiedzieć, że po tej sytuacji w Opolu straciłam zupełnie szacunek do Donatana i poprzez to jakby ten utwór przestał mieć w sobie taką pozytywną energię poprzez to, co się wydarzyło. On tego nigdy nie naprawił, nigdy mnie nie przeprosił.
To jest wywiad, który widzę był wrzucony ósmego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli ponad rok od, od tej sytuacji.
Później. No bywa i tak, no słuchaj, no. Może jakieś nieporozumienie zaszło po prostu na linii i... No albo po prostu tej Górniakowej coś odwaliło, wiesz.
Poza tym umówmy się, skoro kobieta po prostu jest w takiej obcisłej sukience, no to sama, sama prowokuje, przecież wszyscy o tym wiemy i jakby wszyscy przecież możemy, ko- możemy korzystać wtedy, prawda?
Ona... To, to ci się nie prosi. To, ja... To jest komplement przecież. To jest komplement.
Oczywiście, oczywiście, no.
Malutka.
Na razie z grubych afer to tyle. Ale pytasz się mnie, w sensie się mnie nie pytasz, ale słyszę głosy w mojej głowie, które mówią, no dobra, a kto będzie w tym roku na debiutach i premierach, bo sześćdziesięciolecie O P Opola to na pewno będzie coś ważnego. Wiecie, my oczywiście nagrywamy przed Opolem, wy widzicie ma- ten materiał w weekend festiwalowy, albo już po, no ale
W trakcie właściwie, albo już po. Jeżeli jesteście w przyszłości odległej.
tak, ale możemy tutaj, bo mam akurat rozpiskę, debiuty.
Mm.
Konrad Baum, Magda Bereda, my znamy Magdę Beredę. Ona była w Tańcu z Gwiazdami chyba.
A Magda Bereda to nie jest jakaś tiktokerka?
YouTuberka, piosenkarka mi się wydaje, że to ona była.
Okej.
Ewa Nowel, nie wiem. Feliwers, to mi też coś mówi.
Też coś mieliśmy. Oni chyba do Eurowizji chcieli się wcisnąć.
Chyba tak. Jan Majewski, nie wiem. Ada Schulz też mi coś coś mówi, ale nie wiem co. Marti Wójcik, nie wiem. Kamil Jachyra, nie wiem. Karolina Fryt, nie wiem. Klaudia Kowalik, nie wiem.
No ale to są debiuty, więc jakby jest to...
To są debiuty, więc no, jest to <laughs> zrozumiałe, że się po prostu nie zna. Być może się spodoba i się poznamy bliżej. No dobra, a w konkursie premiery.
Mhm.
Jesteś gotowy?
No raczej.
Rafał Brzozowski z piosenką W pokoju hotelowym.
W końcu.
Co tam się będzie działo?
Mm. Mm, mm, mm.
Będę smaki łączył i rozdzielał nowe.
Sara Chmiel i Grumi, Ty i ja.
Czy to jest ta jego żona?
To jest jego żona, która jest wokalistką jednego z łez.
A, okej. Okay. West, nowych. Nowych. No tych, no.
Których nowych? Bo, mój drogi, jest kilka łez już teraz.
Nie wiem w sumie, czy to są nowe. Nie, nie, nie wchodźmy w to, nie wchodźmy w to.
To jest inne uniwersum.
Bo ty i ja, jak noc i dzień, potrzebujemy się.
Łukasz Drapała, jeszcze jestem, nie znam pana Łukasza.
Ja tu jeszcze jestem.
Iwaneczko, Miłość, nie wiem.
Ale czy to jest... To nie jest Iwan?
No nie, ale jest bardzo zbliżony do Iwana, ja nie wiem, ja nie wiem.
No właśnie. Może to powraca Iwan pod innym pseudo.
<laughs> Anastazja Maciąg, Momenty, nie wiem. Mezo i Liber, jakie masz dziś plany?
O! No to rozumiem.
Jak wino uderzysz do głowy, aniele tak wiele dla ciebie bym zrobił. Ej, jakie masz dziś plany?
Seibert, niby tak, niby nie, nie wiem. Anna Sokołowska, jesteś przy mnie, nie znam, znam tylko Anitę. Tulia i Halina Mlynkowa, to znam. I to, i to.
Ciekawe połączenie.
Przerwany.
Przerwany sen. Bardzo ważną myślą.
I Dominik Dudek z piosenką Idę.
Idę i dobre rzeczy widzę.
I powiem ci, że jest już, zaczyna być, kieł, kiełkować mini skandal, mój, mój drogi, ponieważ jest ten właśnie pan, na którego zwróciłeś uwagę, czyli pan Iwaneczko.
Już jest skandal? Dawaj. Czyli to nie jest Iwan na pewno.
Nie jest to Iwan na pewno, bo pan nie przypomina Iwana, spójrz sam.
Okej. Okej, okej, okej.
No i on ma piosenkę o tytule Miłość.
Tak.
Nikt nam nie zabroni miłości, nie zabroni nam Kochać.
I jak donosi nam plotek, i to jest plotek ekskluzyw, moi drodzy.
Uuu.
Internauci szybko zaczęli snuć domysły, że to utwór wspierający osoby L G B T plus, który miał swoją premierę wraz z początkiem Pride Month.
No i teraz jest, że w T V P będzie taki utwór.
Czyli ta piosenka już ma swoją premierę, już się ona odbyła, tak? Oni teraz mają zaprezentować po prostu pierwszy raz na scenie.
Tak, no. Tak, tak. No i on w tej piosence, Krzysztof Iwaneczko, e, śpiewa tak.
No.
Chcą ukraść miłość i to w biały dzień.
Na własność trzymać w rękach gnieść.
Wiążą ją siłą, jakby miała zbiec.
Ona nie walczy, tylko jest. Nikt nam nie zabroni miłości, nie zabroni miłości, nie zabroni nam.
Nikt nam nie zabroni miłości, nie zabroni nam kochać się.
To właściwie nic nie wynika za bardzo, yy, wiesz, to tak bardziej wchodzi w taką merytorykę T V P, że jakby przecież no mówimy, że wszystko jest fajnie.
No tak, ale pan Iwaneczko dał też komentarz dla Plotka dotyczący tego, czy może tutaj po prostu jakieś, wiesz, czy to jest po prostu piosenka na wesołego geja.
Coś więcej. Mhm.
No i powiedział pan e, Iwaneczko tak.
Scenariusz do teledysku autorstwa Julii Kamińskiej został wybrany spośród innych scenariuszy, do których mieliśmy dostęp. Wybór był podyktowany przede wszystkim wspaniałym wyczuciem tematu piosenki, lekkością przekazu, pewną prostotą, ale także delikatnością, którą Julia tchnęła w klip. Jako twórca nie śmiałbym narzucać nikomu sposobu interpretacji. Skoro nikt, to nikt nam nie zabroni miłości. Niezależnie od poglądów, upodobań, każdemu wolno kochać. Po prostu.
To to samo, no, jakby takie jeżdżę po prostu na lodzie i taki jestem, że właściwie to nie wiem, co śpiewam.
No ale jak na polskie warunki, to to jest wielki skandal.
Czy ja wiem, jeżeli wyskoczy z tęczową flagą na scenie w Opolu, no to możemy zacząć mówić o skandalu jak dla mnie.
Czekamy, Iwaneczko. Na koniec jeszcze mam tutaj kilka takich komentarzy dotyczących tego, no, że jakby ten sześćdziesiąty festiwal i tak dalej.
Jakieś będzie wspominki czy coś?
No słuchaj, będzie ciężko, no bo dużo osób po prostu nie chce tam występować.
Będzie ciężko pewnie, będzie ciężko.
E, więc no tak wiecie. Radek Kobiałka, wieloletni reżyser festiwalu w Opolu, e, powiedział tak.
Ponieważ już naprawdę mało kto chce występować na tej scenie, to skład woka- wykonawców jest tak słaby, a większość z nich kompletnie nieznana, że T V PiS nawet nie chce przyznać, kto ich wybrał, a raczej przekupił, kusząc nagrodą w wysokości stu tysięcy złotych. Co gorsza, w sześćdziesiątą rocznicę Festiwalu Opolskiego taka kompromitacja razi tym bardziej.
Wypowiedział się też Wojciech Mann. Wojciech Mann się wypowiedział.
Uuu.
Mam na ten temat do powiedzenia chyba tylko jedną rzecz. Najlepiej, żeby ten festiwal odwołali. Jeżeli jubileuszowy koncert ma składać się jedynie z archiwalnych nagrań z artystami, którzy już odeszli albo po prostu nie chcą tam występować, to z tego wszystkiego robi się jedna wielka groteska.
No dobra, no, ale przynajmniej może się pośmiejemy trochę, co?
Może się pośmiejemy, no Wojciech. To by było na tyle. Jeśli będą jakieś inne skandale, to będziemy pewnie dawać znać na bieżąco.
Nowe skandale. A jeżeli macie jakieś skandale z przeszłości, które lubicie wspominać, to też dajcie znać w komentarzach.
Tak, nowe. Albo jakieś nie tylko z festiwalu, mogą być też dookoła Opola na przykład, jakieś inne może macie.
Na przykład jak wy, wy byliście dookoła Opola i co tam się wydarzyło, jakiś skandal wam na przykład się przydarzył.
Mhm. Czekamy, czekamy. Pa!
Pa!
Hejka!
Hejka!
Dziękujemy!
Dziękujemy!
A teraz klikacie dalej w następne wideo.
I dajecie nam suba i tutaj macie taki push the button i robicie to w tym momencie.
Koniec tematu.
Do roboty.